Witam was ponownie w Resident Evil. Tym razem zapisałem grę. Ominąłem te pokoje u góry, nie użyłem windy. Więc będziemy musieli udać się do piwnicy. Tam jest dwóch tych szybkich zombiaków. Będzie trzeba ich ominąć, wtedy dostaniemy się tam i sprawdzimy te wszystkie pomieszczenia. Pozabieramy stamtąd przedmioty. Ale na razie czeka nas to pomieszczenie tutaj na dole. Małe, podświetlone na czerwono. Po drodze spodziewam się niemałego oporu. Ostatnio tutaj właśnie po drodze do tego pokoju zginąłem. Więc tym razem biorę ze sobą Magnuma i mam nadzieję, że to będzie skuteczniejsza broń na te potwory ze szponami, które ostatnio ucięły mi głowę. Zginął czy nie? Zginął, dobra. Też zginął, okej. Na pewno? Mam nadzieję. Dobra, nieważne. Biegniemy do tego pokoju. Mam nadzieję, że to koniec niespodzianek. No i tutaj musimy umieścić żółty kryształ, dzięki czemu zdobędziemy jakąś dyskietkę. Zobaczmy. No, nic tutaj z nią nie zrobimy. Będziemy pewnie musieli znaleźć jakiś komputer, na którym otworzymy. No, tego kryształu tutaj nie możemy użyć, ok. Nic więcej tutaj nie zrobimy. Pokój już nie jest podświetlony na czerwono, więc zmywamy się stąd. Ok, rzućmy okiem.
Myślę, że pójdę do skrzyni. Odłożę zdobyte teraz przedmioty. Po czym udam się do tej wspomnianej wcześniej piwnicy i użyję windy. Zapełnię ekwipunek i ponownie wybiorę się schować przedmioty. No dobra, no to biegniemy. Którędy? Na górę nie bardzo. Tędy muszę się przebić. Mam nadzieję, że znowu nie wyskoczą na mnie te monstra. Tutaj wyważone drzwi. Po drodze właśnie kolejnego potworka ze szponami spotkałem. No okej, to będzie dwóch przeciwników, dość szybkich. Mam nadzieję, że po jednej kuli na łeb wystarczy. No niestety, chociaż upadli, więc może to wystarczyło. Okej, uruchomiłem windę. No i korzystam z niej. Został mi jeden pocisk. Więc tutaj będzie kolejnych dwóch przeciwników. Jednego zabiję, a drugiemu będę uciekał. O, cholera. Tego zostawię. A nie w tą stronę chciałem iść. Dobra, tego jednak zabiję. Weźmy sobie roślinki, żeby się podleczyć.
Okej. Wejdę prosto do tego pokoju, oleję na razie tamtego zombiaka. Tutaj z tego co pamiętam będzie amunicja do Magnuma. Dokładnie tak. Akurat teraz do shotguna podniosłem, ale obok leży do Magnuma. Więc zaraz zajmiemy się też drugim zombiakiem. Podnosimy resztę przedmiotów. Sprawdźmy na mapie. Dobra, pokój już nie jest podświetlony, więc zabraliśmy stąd wszystko. Został nam jeszcze tamten pokój, ale tam widzę jest drabinka, więc tam może być sporo przedmiotów. Aczkolwiek niekoniecznie. Mam 6 pocisków. O, ale stamtąd akurat nadchodzi ten zombiak. Więc go może... A, zabiję. Dobra. Na dobrą sprawę mógłbym mieć dwa miejsca w ekwipunku, co może być za mało. Więc lepiej udam się do pokoju ze skrzynią. Może nawet zapiszę grę w razie czego. Ostatnio są tutaj niestety cięższe walki. Więc nie chciałbym znowu zginąć i nie mieć zapisanej gry. Ostatnio w takim dużym pomieszczeniu dwupoziomowym, do jakiego zaraz się udam, był całkiem spory przeciwnik. Podejrzewam, że tam też będzie coś w tym stylu. Więc wezmę sobie lepiej coś, do czego mam więcej amunicji. I myślę, że warto będzie zabrać też jedną apteczkę. Okej. Zapiszmy grę.
Tutaj jednak ograniczona ilość zapisów daje się często we znaki. Staramy się oszczędzać ten atrament. Przez to często musimy powtarzać ten sam etap gry, ponieważ zginiemy. Dobra, całkiem sporo amunicji. Myślę, że to nam wystarczy. Chociaż może nawet nie będzie potrzebne. Zaraz się okaże. No okej. Te drzwi są zepsute. Skoro są zepsute, to na pewno jest inne wejście. Chyba nawet wiem, którędy. Zaraz to sprawdzimy. No i zobaczmy, czy to będzie ten pokój, czy mi się wydawało. To będzie ten pokój, ok. Co my tu mamy? Roślina. A nawet chyba dwie. Tak. Zaraz je zmieszam, żeby zrobić miejsce dla kolejnych przedmiotów. Słyszę jakieś dziwne odgłosy. Aha, znowu ten wąż. Zablokował nam poniekąd drogę ucieczki.
A jeszcze mnie uchlał. O, chyba jest martwy. A tutaj coś wypadło. Przeładujmy. Tak, wygląda na to, że jest martwy. Nie zadał mi zbyt poważnych obrażeń, ale w razie czego użyję sobie tych ziół. Zobaczmy, co tutaj wypadło. Książka, drugi tom. No tak myślałem. Kolejny medal ukryty w książce. Nic na razie z nim nie możemy zrobić. No i w tym pomieszczeniu to wszystko. No tędy nie wyjdę. No nic. Pozostaje nam się wrócić do skrzyni chyba. Zdaje mi się, że tą część posiadłości sprawdziliśmy całą. Tak, po drugiej stronie jeszcze zostało parę pomieszczeń. Myślę, że pójdę zapisać grę i sprawdzę je za chwilę. Dobra, chyba nawet po drodze będzie zapisanie gry. Maszyna do pisania znaczy się.
Coraz częściej zapisuję tą grę w obawie o to, że zginę. Mam nadzieję, że nie braknie mi atramentu, bo się zaczyna kończyć. Dobra, schowajmy ten atrament i lećmy sprawdzić resztę pomieszczeń. W głównym holu jest pomieszczenie, znaczy drzwi do otwarcia, do otworzenia. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnych przeciwników po drodze. Sprawdźmy jeszcze tutaj na dole były zamknięte drzwi. Ośmiokątne, identyczne wzory tutaj są. Ja wiem, co tutaj trzeba przynieść. Tutaj trzeba przynieść medalion, którym otwieraliśmy drzwi na podwórku. I trzeba jeszcze znaleźć drugi taki. Wtedy będziemy mogli otworzyć te drzwi. Ok, to były ostatnie drzwi, które mogliśmy otworzyć tym kluczem. To jakieś wnętrzności. Jest atrament, przyda się.
Aha, w tym pomieszczeniu to wszystko. Tutaj jakaś kasetka. Tutaj również już wszystko. Nic. Nie mamy więcej kluczy. Zostały nam tutaj dwie pary drzwi do otworzenia. Więc chyba trzeba będzie zanieść ten akumulator teraz na zewnątrz i uruchomić windę. Okej, gdzie tutaj najbliżej do zapisu? Chyba górą muszę iść. Na to wygląda. Tutaj jeszcze jakby jakieś ukryte pomieszczenie czy coś, zaraz zobaczę. Tyle, że tam jest zombiak. O, rozwaliłem mu łeb. Dobra, sprawdźmy. Tutaj jakby było ukryte pomieszczenie. Nie da się rozwalić tej ilustracji. No nic. Raczej tylko pusta przestrzeń na mapie. Przeładujmy. Jak już tu jesteśmy, to pójdziemy dołem. Podejrzewam, że coś tutaj wyskoczy na nas. Ale postaram się oszczędzać amunicję. O dziwo, nic nie wyskoczyło.
Cholera. I kolejny. Od razu się podleczę. Przeładuję. Mam nadzieję, że więcej nie będzie przyjemniaczków. Cholera jasna. Uff, dobra. Biegnę prosto do... O, wiedziałem, że tutaj jeszcze będzie jeden. Biegnę od razu zapisać, bo nie mam przy sobie apteczki, a mam średnie obrażenia. A, nie chcę zginąć. No dobra. Obejrzyjmy sobie tą szkatułkę tak w ogóle. Tutaj jest jakby dziura na jakiś kryształ. Czy to może będzie ten kryształ? Zaraz się przekonamy. Tak. No i mamy łamigłówkę. Możemy obracać. Trzeba to tutaj dopasować. No dobra. Zacznijmy od największych elementów. Może tak? Nie, tak reszta nie będzie za bardzo pasować. Sprawdźmy tak. To by poszło tu. Okej. To tutaj. No, dopasuj się.
No, chyba trochę będzie nam tutaj brakować. Chyba coś nie tak ułożyłem jednak. Może jakbym to przesunął delikatnie. Okej, teraz powinno pasować. Jest. A w środku klucz. No proszę. A zostały nam tylko jedne drzwi chyba do otworzenia tutaj. No nic. Zrobimy to raczej w następnym odcinku, ponieważ chciałbym teraz zapisać grę, żeby nie zginąć z rąk tamtego stwora. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Zapraszam do następnego odcinka. Na następny odcinek chyba się mówi, nieważne. Pozdrawiam i do zobaczenia.